Czy wiesz, że istnieją ryby, które mogą pomóc obniżyć poziom glukozy we krwi i zapobiec niebezpiecznym powikłaniom cukrzycy? To prawda. Podczas gdy wiele osób gubi się w skomplikowanych dietach i drogich lekach, rozwiązanie może tkwić w odpowiednim wyborze tego, co trafi na twój talerz. Jeśli masz już dość walki z niekontrolowanym poziomem cukru we krwi i chcesz odkryć prosty i skuteczny sposób na zmianę tego stanu, zostań ze mną. Dziś pokażę Ci sześć najlepszych ryb, które mają ogromne znaczenie w kontroli cukrzycy. Przygotuj się, bo to, co nastąpi, może naprawdę odmienić Twoje zdrowie. Przede wszystkim napisz w komentarzach, z jakiej części świata mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd mnie widzisz, a także daj znać, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer sześć. Łosoś. Łosoś to jedna z najlepszych ryb dla diabetyków, znana ze swoich wyjątkowych korzyści zdrowotnych. Jest bogaty w kwasy omega trzy, składnik odżywczy, który pomaga zmniejszyć stany zapalne w organizmie. Jest to szczególnie ważne dla osób z cukrzycą, ponieważ mniejsze zapalenia pomagają kontrolować poziom glukozy i utrzymywać cukier we krwi pod kontrolą. Na przykład danie z grillowanego łososia na kolację może być smacznym sposobem na dbanie o zdrowie. Dodatkowo łosoś jest doskonałym źródłem chudego białka, które pomaga regulować poziom glukozy we krwi. Kiedy białko łączy się z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak brokuły czy szpinak, efekt w kontroli cukru we krwi jest jeszcze większy. Dla osób starających się kontrolować cukrzycę typu jeden lub dwa jest to cenny sojusznik w kuchni. Kolejną zaletą łososia jest zawartość witaminy D, która odgrywa ważną rolę w wrażliwości na insulinę. Badania pokazują, że odpowiedni poziom tej witaminy pomaga bardziej efektywnie kontrolować glikemię. Dobrym przykładem jest pieczony w piekarniku łosoś z dodatkiem cytryny i świeżych ziół, co sprawia, że danie jest jeszcze zdrowsze. Jako ryba o intensywnym smaku i delikatnej teksturze, łosoś idealnie nadaje się do różnych przepisów. Można go grillować, gotować na parze lub nawet podawać jako część lekkiej zupy. Osoby z cukrzycą mogą korzystać z tej wszechstronności, ciesząc się smacznymi potrawami bez kompromisów w kontroli poziomu cukru we krwi. Jeśli lubisz różnorodność, spróbuj łososia w sałatce z zielonymi liśćmi i oliwą z oliwek. To idealne połączenie, aby kontrolować glikemię i dostarczyć zrównoważony posiłek. Jest to jedna z najlepszych ryb dla diabetyków właśnie dlatego, że zapewnia sytość bez powodowania skoków poziomu glukozy. Podczas spożywania łososia ważne jest unikanie smażonych potraw lub sosów przemysłowych, które mogą podnosić poziom cukru we krwi.
Postaw na proste i naturalne przepisy, takie jak grillowany łosoś z warzywami, aby zmaksymalizować korzyści. To praktyczny sposób na włączenie większej ilości zdrowia do swojego codziennego życia. Nawet dla osób z cukrzycą typu dwa łosoś może mieć ogromny wpływ na jakość życia. Jego właściwości pomagają zapobiegać powikłaniom i utrzymywać poziom cukru we krwi na kontrolowanym poziomie. A co najlepsze, jest łatwy do znalezienia i przygotowania, pasując do każdej rutyny. Wybierając łososia, preferuj świeże lub mrożone kawałki dobrej jakości. Gwarantują one lepsze zachowanie składników odżywczych. Włączenie go do menu dwa lub trzy razy w tygodniu może być prostą i skuteczną strategią dla osób starających się kontrolować cukrzycę i poprawić swoje zdrowie. Numer pięć. Sardynka. Sardynka może wydawać się prostym wyborem, ale to prawdziwy skarb dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę. Podobnie jak łosoś, sardynka jest bogata w kwasy omega trzy, które pomagają zmniejszyć stany zapalne i poprawić zdrowie serca. Jest to kluczowe dla diabetyków, ponieważ utrzymanie zdrowego serca jest jednym z priorytetów, aby zapobiec długoterminowym powikłaniom. A co najlepsze, to ryba łatwo dostępna i bardzo przystępna cenowo. Dodatkowo sardynka zawiera wapń i witaminę B dwanaście, dwa składniki odżywcze, które wspierają krążenie i zdrowie nerwów. Dla osób z cukrzycą typu jeden lub dwa jest to ważne, ponieważ te obszary mogą być dotknięte przez chorobę. Praktyczną wskazówką jest spożywanie świeżych sardynki grillowanych lub pieczonych z prostymi przyprawami, takimi jak czosnek i oliwa z oliwek. Sardynka to także doskonały wybór do regulacji poziomu cukru we krwi. Jej wysokiej jakości białka spowalniają trawienie węglowodanów, zapobiegając skokom glikemii. Praktycznym przepisem jest mieszanie konserwowanych sardynek ze świeżymi sałatkami lub nawet z puree z warzyw, tworząc zrównoważony i odżywczy posiłek. Dzięki bogactwu kwasów omega trzy sardynka może również poprawiać wrażliwość na insulinę, co jest kluczowe w kontrolowaniu cukrzycy. Jeśli wybierasz wersje konserwowe, sięgaj po te przechowywane w wodzie lub oliwie z oliwek, unikając tych w oleju roślinnym, które nie są tak zdrowe. Małe zmiany, takie jak ta, robią wielką różnicę. Kolejną zaletą sardynki jest łatwość przygotowania i możliwość użycia jej w różnych codziennych przepisach. Możesz dodać ją do lekkiej zupy lub nawet do tarty warzywnej bez białej mąki. Takie kombinacje pomagają utrzymać stabilny poziom cukru we krwi oferując jednocześnie smaczne i różnorodne posiłki. Dla osób z cukrzycą typu dwa regularne spożywanie sardynki może być doskonałą strategią zapobiegania powikłaniom. To jedna z najlepszych opcji ryb dla diabetyków, głównie dzięki jej bogactwu odżywczemu i niskiej cenie. Z odrobiną kreatywności można przygotować niesamowite i zdrowe potrawy. Przykładem szybkiego przygotowania jest wykorzystanie konserwowanych sardynek do stworzenia domowych past z kremem z ricotty i świeżymi ziołami. Tego typu przepis świetnie sprawdza się jako przekąska, ponieważ dostarcza energii bez destabilizacji poziomu glukozy. Pamiętaj zawsze, że kontrolowanie cukrzycy wymaga mądrych wyborów, nawet w najprostszych posiłkach. Oprócz tego, że sardynka jest praktyczna i zdrowa, jest także rybą ekologiczną, co oznacza, że jej spożycie jest wyborem korzystnym również dla środowiska. To kolejny powód, by włączyć tę rybę do swojego tygodniowego menu. Numer cztery. Tuńczyk. Tuńczyk to doskonała ryba dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę. Jest znany ze swojej wysokiej zawartości chudego białka, które pomaga stabilizować poziom cukru we krwi. Ponadto tuńczyk zawiera bardzo mało węglowodanów, co jest idealne do utrzymania glikemii pod kontrolą. Dobrym pomysłem jest przygotowanie grillowanego filetu z tuńczyka z odrobiną oliwy z oliwek i świeżymi ziołami na lekki i zdrowy obiad. Kolejną zaletą tuńczyka jest jego bogactwo w selen, przeciwutleniacz, który chroni komórki trzustki niezbędne do produkcji insuliny. Ten korzyść jest szczególnie ważna dla diabetyków, ponieważ pomaga zapobiegać uszkodzeniom spowodowanym stresem oksydacyjnym. Osoby, które lubią szybkie potrawy, mogą dodać tuńczyka do sałatek z zielonymi liśćmi i surowymi warzywami, tworząc pełnowartościowy i odżywczy posiłek. Ponadto tuńczyk zawiera witaminę B trzy, która pomaga regulować poziom cholesterolu, kluczowy czynnik dla osób z cukrzycą typu dwa. Kontrola poziomu złego cholesterolu L D L i trójglicerydów jest niezbędna, aby uniknąć powikłań sercowo-naczyniowych. Na zdrową przekąskę spróbuj przygotować pastę z tuńczyka z kremem z ricotty i użyć jej jako nadzienia do pełnoziarnistych kanapek. Ze względu na swoją wszechstronność, tuńczyk może być używany w różnych przepisach. Doskonale nadaje się do dań grillowanych, gulaszy, a nawet jako część domowego sushi, pod warunkiem, że ryż jest pełnoziarnisty. Tego rodzaju potrawy można dostosować tak, aby utrzymać stabilny poziom cukru we krwi, nie rezygnując z smaku. Tuńczyk w puszce również może być praktyczną alternatywą na co dzień, ale ważne jest, aby wybierać wersje konserwowane w wodzie lub oliwie z oliwek.
Dzięki temu unikasz spożycia rafinowanych olejów, które mogą być szkodliwe dla osób starających się kontrolować cukrzycę. Dodaj tuńczyka do nadzienia tart lub jako dodatek do pełnoziarnistych makaronów, aby zwiększyć wartość odżywczą posiłków. Dla osób żyjących w ciągłym pośpiechu tuńczyk jest szybkim i zdrowym wyborem. Możesz przygotować wrapa z tuńczykiem, awokado i liśćmi sałaty, kombinację, która pomaga regulować glikemię i jednocześnie oferuje wyjątkowy smak. Małe zmiany w jadłospisie mogą przynieść wielkie rezultaty w kontroli poziomu cukru we krwi. Jako ryba bogata w składniki odżywcze i niskokaloryczna, tuńczyk jest idealny dla osób, które chcą zadbać o swoje zdrowie, nie spędzając zbyt wiele czasu w kuchni. To jeden z najlepszych wyborów ryb dla diabetyków, zwłaszcza że można go łatwo znaleźć w każdym sklepie. Numer trzy. Tilapia. Tilapia to ryba o delikatnym smaku i niezwykłej wszechstronności, będąca doskonałym wyborem dla osób dbających o cukrzycę. Dzięki niskiej zawartości tłuszczu i praktycznie braku węglowodanów pomaga utrzymać poziom cukru we krwi w równowadze. Świetnym sposobem na przygotowanie tilapii jest jej grillowanie z cytryną i czosnkiem, co daje lekkie i pełne smaku danie. Ponadto tilapia jest bogata w chude białko, które pomaga przedłużyć uczucie sytości. To szczególnie ważne dla diabetyków, ponieważ zapobiega nadmiernemu głodowi i wspiera kontrolę glikemii. Dobrym pomysłem jest podanie tilapii z sałatką z zielonych liści i kolorowych warzyw, takich jak marchewka i papryka, aby stworzyć kompletny posiłek. Kolejną zaletą tej ryby jest bogactwo minerałów, takich jak selen i fosfor, które są niezbędne dla zdrowia metabolicznego. Te składniki odżywcze wspierają lepsze funkcjonowanie organizmu, szczególnie u osób z cukrzycą typu drugiego. Wypróbuj pieczenie tilapii z przyprawami, takimi jak kurkuma czy papryka, które dodają wyjątkowego smaku i zapewniają dodatkowe właściwości przeciwzapalne. Tilapia jako ryba lekkostrawna idealnie nadaje się na wieczorne posiłki, gdy organizm potrzebuje czegoś łagodniejszego. Praktycznym pomysłem jest przygotowanie filetów tilapii na parze i podanie ich z puree z dyni, które ma niski indeks glikemiczny i wspiera kontrolę poziomu cukru we krwi. Dla osób lubiących różnorodność tilapia może być również używana w zupach lub bulionach, tworząc komfortowe i zdrowe posiłki. Jeśli szukasz bardziej praktycznej opcji, rozważ grillowanie tilapii i podanie jej z brązowym ryżem i brokułami. Tego typu dania są idealne do utrzymania stabilnego poziomu glikemii. Tilapia jest łatwo dostępna i niedroga, co czyni ją doskonałym wyborem na co dzień. Ponieważ dobrze komponuje się z różnymi przyprawami, Możesz zmieniać jej smak, nie tracąc korzyści zdrowotnych w kontroli cukrzycy. Unikaj jednak smażenia, które może zaszkodzić zdrowiu serca i podnieść poziom cukru we krwi. Kolejną zaletą tilapii jest to, że stanowi świetną opcję dla osób rozpoczynających zmianę nawyków żywieniowych. Jej neutralny smak odpowiada nawet najbardziej wymagającym podniebieniom, czyniąc ją idealnym wstępem do zdrowszych posiłków. Włączenie tej ryby do tygodniowego menu to prosty, ale bardzo skuteczny sposób na poprawę zdrowia. Numer dwa. Dorsz. Dorsz to klasyczny i odżywczy wybór dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę. Bogaty w łatwostrawne białka, pomaga stabilizować poziom cukru we krwi i zapewnia sycący posiłek, nie powodując skoków glikemii. Aby w pełni wykorzystać jego zalety, wybieraj lekkie przepisy, takie jak dorsz gotowany z oliwą z oliwek i ziołami. Smaczna i zdrowa opcja. Ponadto dorsz jest doskonałym źródłem witamin z grupy B, takich jak B sześć i B dwanaście, które są kluczowe dla zdrowia nerwów i serca. Dla osób z cukrzycą typu dwa dbanie o te obszary jest niezbędne, aby zapobiec powikłaniom. Spróbuj połączyć dorsza z warzywami bogatymi w błonnik, takimi jak jarmuż czy szpinak, aby wzmocnić kontrolę poziomu cukru we krwi. Kolejną ważną zaletą jest to, że dorsz zawiera minerały, takie jak fosfor i potas, które pomagają utrzymać równowagę elektrolitową i zdrowie nerek. Jest to szczególnie istotne dla diabetyków, ponieważ nerki mogą być z czasem narażone na uszkodzenia. Dobrym pomysłem jest przygotowanie duszonego dorsza z pomidorami i cebulą, przepisu, który łączy smak i wartości odżywcze. Dorsz jako bardzo wszechstronna ryba może być używany na różne okazje, od prostych, codziennych dań po bardziej wykwintne przepisy. Pamiętaj jednak, aby dobrze odsolić dorsza przed użyciem, aby uniknąć nadmiernego spożycia sodu, który może być szkodliwy dla zdrowia osób z cukrzycą. Jeśli lubisz bardziej wyszukane przepisy, dorsz à brasse może zostać zmodyfikowany, aby był zdrowszy. Zastąp ziemniaki cukinią lub startą marchewką, tworząc pyszne danie, które mniej wpływa na poziom glikemii. Małe zmiany, takie jak ta, robią wielką różnicę w utrzymaniu kontroli cukru we krwi. Dorsz jest również dobrym źródłem energii dla osób potrzebujących odżywczych, ale lekkich posiłków. Można go podawać z brązowym ryżem i warzywami, tworząc zbilansowane i smaczne danie. Tego rodzaju kombinacje pomagają unikać skoków glikemii i utrzymują organizm w dobrej kondycji. Jako tradycyjna ryba w wielu kulturach, dorsz jest idealny na rodzinne posiłki. Jego obecność na stole może być sposobem na połączenie zdrowia z wyjątkowymi chwilami. Spróbuj przygotować dorsza pieczonego z batatami i papryką praktycznego przepisu, który przypadnie do gustu wszystkim. Numer jeden. Makrela. Makrela to ryba, o której niewiele się mówi, ale jest prawdziwym skarbem dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę. Bogata w kwasy omega trzy, pomaga zmniejszać stany zapalne i poprawia wrażliwość na insulinę. Dwa kluczowe czynniki, które pomagają utrzymać równowagę poziomu cukru we krwi. Przygotowanie makreli na grillu z odrobiną oliwy z oliwek i prostymi przyprawami, takimi jak kurkuma i cytryna, to doskonały sposób na czerpanie korzyści z jej właściwości. Ponadto makrela jest doskonałym źródłem witaminy D, która odgrywa kluczową rolę w regulacji poziomu glikemii. Ryba ta zawiera również witaminę E, silny przeciwutleniacz, który zwalcza uszkodzenia oksydacyjne, często związane z cukrzycą typu dwa. Włączenie makreli do sałatek lub podanie jej z warzywami na parze to praktyczna i zdrowa opcja. Makrela jest również znana z pozytywnego wpływu na zdrowie serca, co jest szczególnie ważne dla diabetyków. Jej właściwości pomagają obniżać poziom złego cholesterolu, L D L, i chronić przed chorobami sercowo-naczyniowymi. Przykładem jest makrela pieczona z batatami, połączenie, które dostarcza energii bez destabilizacji poziomu cukru we krwi. Jako ryba tłusta, ale zdrowa, makrela zapewnia dłuższe uczucie sytości. To idealne rozwiązanie dla osób, które chcą kontrolować cukrzycę i unikać skoków glikemii w ciągu dnia. Można spróbować włączyć makrelę do lekkich gulaszy, które łączą smak i wartości odżywcze w jednym posiłku. Kolejnym atutem makreli jest jej wysokie stężenie witaminy B dwanaście, która wspomaga zdrowie układu nerwowego i poprawia krążenie. Te korzyści są szczególnie istotne dla osób żyjących z cukrzycą przez dłuższy czas i chcących zapobiegać powikłaniom. Dobrym pomysłem jest przygotowanie makreli na grillu i podanie jej z sałatką z ciecierzycy bogatej w błonnik. Makrela jako ryba wszechstronna może być używana w różnych kreatywnych przepisach. Można ją rozdrobnić i wykorzystać jako nadzienie do słonych tart lub past, zawsze starając się wybierać opcje, które pomagają utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Małe zmiany w menu mogą przynieść wielkie rezultaty w kontrolowaniu cukrzycy. Jeśli zdecydujesz się na makrelę w puszce, zawsze wybieraj wersję bez dodatków lub olejów rafinowanych. To praktyczny sposób na włączenie ryby do codziennej diety bez utraty jej korzystnych właściwości. Pamiętaj, aby łączyć ją z produktami o niskim indeksie glikemicznym, takimi jak soczewica lub komosa ryżowa, aby tworzyć pełnowartościowe i zbilansowane posiłki. Zapoznaj się z naszą pełną playlistą dotyczącą zdrowia i żywienia dla diabetyków i odkryj inne wskazówki, które mogą zmienić Twoją codzienność. Pamiętaj, treści tego filmu mają charakter informacyjny i edukacyjny i nie zastępują porady lekarza ani dietetyka. Zawsze skonsultuj się z profesjonalistą przed wprowadzeniem zmian w diecie. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i aktywować powiadomień, aby nadal uczyć się z nami. Regularnie udostępniamy treści, które pomagają Ci żyć lepiej i zdrowiej.